Dzisiaj naszymi gośćmi w studiu są Monika Kutnik, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Sklep moto.pl, a także Tomek Zagóra z cbradio.pl.
Witam wszystkich.
Specjaliści od kontaktowania się, no między innymi w samochodzie, ale i nie tylko. Jakich urządzeń możemy używać do kontaktowania się z na przykład naszą drugą połówką?
No, takim najprostszym urządzeniem jest radio PMR, czyli Private Mobile Radio, ale znacznie skuteczniejszym urządzeniem będzie na pewno CB Radio. Tam to jest urządzenie o znacznie większym zasięgu, urządzenie, które pozwala na większy komfort pracy, zwłaszcza w terenie zabudowanym.
Moniko, ty masz jeszcze jakieś urządzenie?
Ja tylko walkie-talkie, jestem teraz fanką tego urządzenia i naprawdę to jest wielki fan. Uważam, że dla młodych ludzi to jest świetna rozrywka. Ja na przykład przekonałam się, że za granicą to jest wielka oszczędność przede wszystkim, ponieważ takie urządzenie, nie wiem, około 5 kilometrów zasięg w zupełności wystarcza, żeby się na przykład rozdzielić i bez problemu się później z kimś połączyć.
O czym musimy pamiętać? Czy już teraz musimy podjąć decyzję, czy będzie to urządzenie do samochodu, czy będzie to urządzenie, które postawimy sobie w domu? Moniko?
Nie wiem, ja bym zaczęła od jakiegoś podstawowego zestawu, który by pomogło nam przekonać się na przykład do używania tego, ponieważ, nie wiem, taka inwestycja, nie wiem, sprzęt profesjonalny może nas na przykład, nie wiem, sprzęt znudzić, nie zadowolić i powiemy, że to nie jest dla nas.
Tomek, jestem adeptem. Pierwszy raz chciałbym kupić właśnie CB Radio.
Idziesz do sklepu, prosisz sprzedawcę o podłączenie radia. Jeżeli to jest porządny sklep, nie będzie żadnego problemu. Człowiek ci podłączy, posłuchasz sobie, co słyszysz, jak to brzmi, czy to, co słyszysz, ci odpowiada.
Czyli może niekoniecznie dobrym rozwiązaniem jest zakup takiego sprzętu w supermarkecie, no bo 129 zł, cena bardzo kusząca. Idziemy do supermarketu, wychodzimy i co?
Bardzo kusząca, ale wiedza sprzedającego jest równie wysoka jak twoja, więc <laughs>
Znikoma.
<laughs> Jak wygląda przygotowanie się do takiego egzaminu, jak wygląda robienie takiej licencji?
należy udać się do klubu krótkofalarskiego albo do terenowego oddziału PZK. Tam są organizowane kursy przygotowawcze. Praca na pasmach amatorskich zdecydowanie różni się od tego, co mamy na CB. Tak. Już nie jest tak luzacko, już nie jest tak swobodnie. Tam są pewne procedury, których musimy przestrzegać. Pasmo CB, pasmo 11 metrów jest takim bardzo, bardzo chimerycznym pasmem. Jest uzależnionym od 11-letniego cyklu aktywności Słońca, ale również występuje coś takiego jak letnia propagacja, o której wcześniej już żeśmy rozmawiali i ta letnia propagacja pozwala nam na bardzo dalekie łączności. CB radiowcy, którzy Zachowują się wulgarnie, mówię w cudzysłowie CB radiowcy, którzy zachowują się wulgarnie, którzy używają przekleństw, nie szanują innych użytkowników pasma, to nie są CB radiowcy. CB radiowiec jest kulturalny, pomocny, natomiast to są ludzie, którzy po prostu mają bardzo niski stopień kultury własnej.
Tak. Amatorzy, którzy kupili sobie sprzęt i po prostu, nie wiem, wsiadają do jakiegoś kiepskiego samochodu, chcą się przejechać i pokazać się innym, a przy okazji, nie wiem, pozaczepiać. No.
Na CB Radio przede wszystkim posługujemy się zazwyczaj starsi użytkownicy pseudonimami, bądź po prostu imieniem. Obecni użytkownicy kanału 19 porozumiewają się za sobą za pomocą zwrotu kolego, koleżanko, mobilku, cokolwiek to oznacza. Uruchomiłeś? Słuchasz. Po prostu słuchasz tego, co się dzieje na paśmie. Słuchasz, zapamiętujesz, rzeczy złe pomijasz, zaczynasz rozmawiać.
I po jakimś czasie zaczynasz rozmawiać i kontaktujesz się z tymi ludźmi i kumasz to, co oni do ciebie mówią. A czy nie przydałby się na przykład taki ogólny głos wszechwiedzący Tak, taki wielki brat, który pomagałby wszystkim.
Wielki brat taki. Bardzo by się przydał, bardzo by się przydał, no bo taki moderator to wszędzie jest potrzebny. To jest takie, właściwie CB Radio można porównać do pewnego rodzaju, nie wiem, forum, taka społeczność, tak, tak, tak.
Takiego czatu trochę. Mhm. Słuchajcie, ale jeśli instalujemy sobie CB Radio w samochodzie, do tego wszystkiego jeszcze mamy włączone radio, słuchamy oczywiście Radia Euro, do tego wszystkiego jeszcze mamy podpiętą na szybie nawigację. Czy to w pewnym momencie nie zacznie wpływać na nas tak, że zaczniemy świecić od tych fal?
Nie tyle, że świecić, ale mogą być pewne zakłócenia.
Mhm.
Tak jak już mówiłam, no ja na przykład nie mogę mieć włączonej nawigacji razem z CB Radiem, ponieważ no wtedy no odbiór CB Radia jest znacznie gorszy.